Jest to jeden z najpiękniejszych powojników kwitnących wczesną jesienią. Nazywa się Stellar i ma przepiękne kwiaty, takie gwiazdkowe. Kwiaty nie są jakoś specjalnie duże, nawet powiedziałbym, że bardzo drobne, ale jest ich bardzo duża ilość. A najważniejszą cechą tych kwiatów jest to, że one niezwykle silnie pachną. Zapach kwitnącego powojnika tej odmiany jest wyczuwalny już naprawdę z daleka. Zwłaszcza o tej porze roku jest to bardzo ważna cecha i myślę, że bardzo pożądana. Każdego roku tnę tego powojnika około dziesięć centymetrów nad ziemią i każdego roku też ten powojnik wspaniale zakwita. A dorasta on w naszym klimacie do trzech do czterech metrów wysokości, więc przyrost w ciągu roku jest naprawdę imponujący. I jak każdy powojnik, również i ten będzie wymagał stanowiska głównie słonecznego. W półcieniu też się sprawdzi, ale najważniejsze, żeby góra powojnika, czyli ta część nad ziemią, była jednak skąpana w słońcu albo, jak już wcześniej wspomniałem, w półcieniu. Natomiast korzenie powinny być przykryte jakimiś roślinami, które okrywają grunt, na przykład barwinkiem, bluszczem lub innymi bylinami. I jak każdy powojnik, również i ten będzie wymagał ym, takiej rośliny, po której będzie mógł się wspinać, albo ewentualnie też jakiegoś stelażu, pergoli, no i wtedy będzie on najokazalej wyglądał. Powojniki wiosną możecie zasilić nawozem do roślin kwitnących albo po prostu kompostem. Ja osobiście nie zasilam powojników, bo nie mam też za bardzo na to czasu, ale widocznie w tym miejscu temu powojnikowi to miejsce odpowiada. Powojnik powinien rosnąć na glebie przepuszczalnej, żyznej, ale zasobnej w wilgoć, ale taką właśnie, która swobodnie przepływa. Na glebach ciężkich, gliniastych powojnik może słabo rosnąć albo po prostu korzenie jego zgniją, a na glebach suchych nie będzie chciał kwitnąć wcale, no i też wzrost będzie nijaki.